Dziękuję.
Dziękuję wasza miłość. Dziękuję, dziękuję naprawdę.
Ja, ich hab nicht mehr.
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!
Brawo! Brawo!
Ktoś musi być. Kruki wygrały. Szanowni Państwo, wygrała drużyna Kruków. Po trzykroć sława walczącym!
Sława! Sława! Sława!
Good fight. Good fight.
Papa! Papa! Papa!
Jak walczy tak jak buty szyję, to pewnie rzemieślnik. Ale masz piękny bananowy miecz.
Was?
Okej, dziękuję.
Stawiam McDonalda.
Dlatego już za chwilkę zapraszam was wszystkich do środka, za bramę, gdzie wojownicy pokażą swój kunszt fechtunku. Do zobaczenia.
Ja. Der war vorher schon.
Ich habe den dritten Platz. Ich habe den platt gemacht.
Achso, ob das jetzt selber ausgekämpft?
Ja, das brauchte ich für mich. Das brauchte ich für mich. Ich habe ihn platt gemacht.
Polacy to naród wiecznie niewyspany, pędzący bez śniadania do pracy z rana, bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Zabiegani, zamęczeni od trudu po szyję, biegają się po fabryce jak koty po ulicy w żelaznej dżungli. Zepsute maszyny, przełożony w fartuchu liczy spóźnione godziny, więc więcej kieszeni, no i lepsze maszyny. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, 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 ha! A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty pracuj, pracuj myśl tylko o rodzinie, bo chleba brakuje, no i trochę słoniny. Do domu wróciłeś, oczywiście się nie myłeś, zjadłeś to, co miałeś, no i zaraz zostałeś ilu nas tak żyje w bezsensownym świecie, pracujących dla czyichś wielkich korzyści, ale ty nie narzekaj o chleb, bo tam to jest, a ci co chleb dają, za Bogiem się uważają. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, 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 ha. A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty rób to, co każe, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każe, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każe, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każe, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę.
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!